Witam serdecznie. Chciałoby się powiedzieć, maszyna losująca jest pusta, następuje zwolnienie blokady. Losujemy zwycięzców. A tak naprawdę wygrali wszyscy. I ci, co wiedzieli i dobrze powiedzieli, bo udowodnili, że mają rację. I ci, co nie wiedzieli, bo od teraz będą wiedzieć. A tak na poważnie to szerzej omawiam naszą grę w dłuższym filmie z linku, który masz w opisie. I muszę powiedzieć, że komisja miała co robić. Filmy poszły na YouTube, Facebooku i TikToku. Zebrały jak na tą branżę dużo komentarzy. I nie przedłużając, pierwsze miejsce i szkolenie wygrywa Sebamik. Rzadko zaglądam na Face'a i się zdziwiłem. On po prostu komentuje wszystko. Wiem, że jest naszym kursantem i pracuje w małej agencji ochrony, dlatego uważam, że dodatkowa wiedza mu się przyda. Zresztą zapracował na to uczciwie. Śrubokręt wygrywa Zbigniew Zesawski, a wszyscy dostają ode mnie obiecaną wirtualną piątkę. I jak ktoś chce, to darmowy ebook, jak oszczędzić na instalacji. Szczegóły w dłuższym filmie z linku w opisie. Zwycięzcy proszeni o kontakt.